Siemanero, dzisiaj otworzymy sobie paczki z InPostu, które my odebrali. Adresu tam nie będę pokazywał. Znaczy w sumie jest tylko ulica, ale tam dobra, nieważne. Otworzymy i zobaczymy, przedstawimy, co tam mamy. Pierwsza gra no, otwarta na PlayStation trzy, Bakugan Defense of the Core na PlayStation cztery. Na PlayStation trzy, co ja pieprzę? Co ty, chłopaku, pieprzysz? Kompletna, z instrukcją, z manualem. Dysk, dysk w perfekt stanie, bez żadnej rysy. Ale ten stół skrzypi jak cholera. Eee, mam tą pierwszą część tej gry, ale tej, tej nie mam, więc do kolekcji jak znalazł dałem chyba dwadzieścia pięć złotych. Ona kosztuje chyba, ja wiem ile, osiem funtów w Anglii, więc jest. Cena jest prawie pół, pół razy mniejsza niż w Anglii, więc kupiłem tu w Polsce. A to Bakugan nie jest tak rozpowszechniony czy lubiany przez graczy. A to jest gra na PlayStation dwa, która w Anglii jest droga. Ona w Anglii kosztuje dwadzieścia, dwadzieścia pięć funtów. sto dwadzieścia pięć złotych, panowie i panie. World Wrestling Championship z chyba Steinerem, jak dobrze kojarzę. Więc gierka jest taka mało znana. O, ale zabezpieczenie dał. Kompletna. Zobaczymy. Pisał, że bardzo dobry dysk. No jest bardzo dobry. Bez żadnej ryski. Jak na PlayStation dwa to kondycja jest naprawdę super. Eee, dałem dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych, a w Anglii dwadzieścia pięć funtów, no to stówka w kieszeni. Fajna gra, też jej nie mam w kolekcji, więc super, super. Warto patrzeć na eBayu. I to takie dwie gry, których nie mam w kolekcji, a zapłaciłem ponad połowę mniej, jakbym zapłacił w Anglii, więc bardzo się cieszę z tego. Idę jeszcze do sklepu, do centrum, zobaczyć, jakie oni tam mają gry, więc na pewno zupdate'uję. Dzięki i do na razie, do następnego. Hej!